Zadanie trzydzieste drugie z matury dwa tysiące dziesięć za cztery punkty. Podstawą ostrosłupa A B C D jest trójkąt A B C. Krawędź A D jest wysokością ostrosłupa. Zobacz rysunek. Oblicz objętość ostrosłupa A B C D, jeśli wiadomo, że A D jest równa dwanaście i zaznaczmy na rysunku A D dwanaście, B C sześć, tutaj mamy szóstkę i B D równa się C D jest równe trzynaście. B D tu trzynaście i C D tutaj również trzynaście. Przyjrzyjmy się jeszcze raz rysunkowi. Jest to dosyć charakterystyczny ostrosłup, w którym krawędź boczna A D jest jednocześnie wysokością. To znaczy, że A D jest prostopadłe do krawędzi A C i A B. W zadaniu musimy obliczyć objętość ostrosłupa, a do objętości, oprócz tej wysokości, która jest dana, potrzebujemy jeszcze pola podstawy. Aby obliczyć pole podstawy, najpierw obliczymy krawędź A C z twierdzenia Pitagorasa. Jak widzisz, ten zamalowany trójkąt jest trójkątem prostokątnym. No i właśnie, tu są dane jego boki, tu jest krawędź przy podstawie x i z twierdzenia liczymy x. dwanaście do kwadratu plus druga przyprostokątna x do kwadratu równa się trzynaście kwadrat. dwanaście do kwadratu sto czterdzieści cztery, tutaj przepisujemy, trzynaście do kwadratu sto sześćdziesiąt dziewięć. X kwadrat zostaje po lewej stronie, sto sześćdziesiąt dziewięć przepisujemy, sto czterdzieści cztery zmienia stronę, zmienia znak. Tutaj przepisujemy, a po odjęciu otrzymujemy dwadzieścia pięć. Obliczamy pierwiastek z dwudziestu pięciu, to jest pięć. Teraz nanieśmy naszą piątkę na rysunek. Ta krawędź jest równa pięć. W zadaniu trzeba zauważyć, że trójkąt A B D jest identyczny z tym trójkątem tutaj przedstawionym w zadaniu. Zauważ, mamy przyprostokątną dwanaście, tutaj mamy przeciwprostokątną trzynaście, czyli tak naprawdę krawędź A B jest też x-em. A skoro x już mamy obliczonego, więc ta krawędź jest równa pięć. Teraz możemy już pomału przejść do obliczenia wysokości, która jest w podstawie.
Zauważ, tutaj mamy podstawę naszego ostrosłupa. Jest to trójkąt równoramienny, w którym h jest wysokością, podstawa jest sześć, tak jak tutaj widzisz, a dwa ramiona mają po pięć. Wysokość dzieli podstawę na dwie równe części, czyli na dwie trójki. I teraz z takiej połowy trójkąta równoramiennego liczymy h z twierdzenia Pitagorasa, czyli h kwadrat plus trzy do kwadratu równa się pięć do kwadratu. H kwadrat plus, z tego otrzymujemy dziewięć, a tutaj dwadzieścia pięć. H kwadrat równa się dwadzieścia pięć przepisuję, dziewięć zmienia stronę, zmienia znak, h kwadrat przepisujemy, po odjęciu otrzymujemy szesnaście. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek z szesnastu, czyli cztery. Teraz możemy przejść do obliczenia pola podstawy. Pole podstawy jest polem trójkąta, jedna druga a razy h. Podstawa jest równa sześć, a wysokość, przed chwilą obliczona, jest równa cztery. Czyli P równa się jedna druga razy sześć i razy cztery. Po obliczeniu pole podstawy jest równe dwanaście. Teraz możemy przejść do obliczenia objętości naszego ostrosłupa. Wzór V równa się jedna trzecia pole podstawy razy wysokość, czyli V równa się jedna trzecia ze wzoru. Pole podstawy tutaj mamy dwanaście, a wysokość całej bryły jest dana na rysunku, czyli też dwanaście. jedna trzecia z dwunastu to cztery, cztery razy dwanaście, czterdzieści osiem jednostek sześciennych. Zatem objętość ostrosłupa została już obliczona. Dajemy odpowiedź do zadania. Objętość ostrosłupa wynosi czterdzieści osiem jednostek sześciennych.